Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, 12 kwietnia 2024, 7:25 opublikowano, 11 czerwca 2021, 20:34 Elementy, które sprawiają, że silnik działa, są metalowe, a dobre smarowanie jest kluczem do utrzymania tych metali przed zużyciem. Jednak z biegiem czasu silniki i ich metalowe elementy zużywają się, a ich stan pogarsza się około 75 tysięcy mil. Kiedy powinienem zacząć używać oleju do silników o dużym przebiegu? Kiedy powinienem zacząć używać oleju o dużym przebiegu w moim silniku? Dlaczego warto stosować olej o dużym przebiegu? Czym się różni powody, dla których warto stosować olej o dużym przebiegu? W jaki sposób pomaga olej o dużym przebiegu? Charakterystyka oleju o dużym przebiegu. Kiedy powinienem zacząć używać oleju o dużym przebiegu w moim silniku? Decyzja o rozpoczęciu stosowania oleju o wysokim przebiegu w silniku zależy od kilku czynników, takich jak przebieg pojazdu, jego historia konserwacji i ogólny stan silnika. Ogólnie zaleca się rozważenie przejścia na olej o wysokim przebiegu, gdy pojazd osiągnie około 75 tysięcy do 100 tysięcy mil, 120 tysięcy do 160 000 km, ponieważ wtedy silniki wykazują tendencję do wykazywania oznak zużycia i starzenia się. Należy jednak wziąć pod uwagę kilka kwestii. Kilka lat temu samochód z przebiegiem 70 tysięcy mil był bardzo zużytym pojazdem, któremu pozostało niewiele życia. Z drugiej strony, dziś możemy zobaczyć pojazdy z 200 tysięcy mil na liczniku przebiegu, a samochód nadal działa bardzo dobrze. Silniki o dużym przebiegu muszą być smarowane olejem o dużym przebiegu, aby osiągnąć 200 tysięcy mil lub więcej. Dlaczego warto stosować olej o dużym przebiegu? Czym się różni? Olej do silników o dużym przebiegu jest przeznaczony specjalnie do silników o dużym przebiegu i może zawierać dodatki, które pomagają zapobiegać lub ograniczać typowe problemy związane ze starzeniem się silnika, takie jak utrata kompresji, zużycie uszczelek i wycieki oleju. Tego typu oleje często mają wyższą lepkość i dodatkowe dodatki, aby zapewnić lepsze smarowanie i ochronę silników, które przejechały więcej kilometrów. Należy jednak pamiętać, że każdy pojazd i sytuacja może być inna, dlatego zawsze zaleca się zapoznanie z instrukcją obsługi pojazdu i przestrzeganie zaleceń producenta dotyczących rodzaju oleju i częstotliwości jego wymiany. Ponadto, w przypadku jakichkolwiek konkretnych obaw dotyczących stanu silnika, zaleca się skonsultowanie się z zaufanym mechanikiem w celu uzyskania spersonalizowanych wskazówek. Powody, dla których warto stosować olej o dużym przebiegu. Silny kontakt między metalowymi elementami silnika, wzrost temperatury, ślady na wewnętrznych częściach układu napędowego. Samochody z większym przebiegiem mogą potrzebować dodatkowej pomocy w utrzymaniu smarowania, aby silnik nie zaczął tracić kompresji i nadal rozwijał idealną moc i moment obrotowy. W jaki sposób pomaga olej do samochodów z dużym przebiegiem? Zapobiega utracie mocy silnika, naprawia nieszczelności i kondycjonuje suche uszczelki silnika, usuwa nagromadzone osady, które zatykają kanały olejowe wewnątrz silnika. Doskonała ochrona przed zużyciem. Olej ten pomaga utrzymać smarowanie całego układu napędowego samochodu, a tym samym zapobiega niepotrzebnemu zużyciu wnętrza, co skutkowałoby większą utratą mocy. Charakterystyka oleju o dużym przebiegu. Typowe cechy olejów o dużym przebiegu obejmują zwiększona lepkość. Zwykle mają nieco wyższą lepkość niż konwencjonalne oleje, aby zapewnić lepszą ochronę w zużytych silnikach. Dodatki przeciwzużyciowe. Dodatki te pomagają zmniejszyć zużycie części silnika, zwłaszcza w obszarach krytycznych, takich jak cylindry i łożyska. Dodatki uszczelniające pomagają odmłodzić i utrzymać elastyczność uszczelnień i uszczelek, co może pomóc w zapobieganiu wyciekom oleju. Czystość może zawierać dodatkowe dodatki czyszczące, które pomagają ograniczyć powstawanie szlamu i osadów w silnikach o dużym przebiegu. Podsumowując, olej do silników o dużym przebiegu został opracowany z myślą o specyficznych potrzebach silników o dużym przebiegu, zapewniając lepszą ochronę przed zużyciem i starzeniem się silnika. Może Cię zainteresować wymiana oleju, kiedy, jak i inne kluczowe wskazówki dotyczące serwisowania samochodu. Najlepsze oleje syntetyczne do samochodu, zalecane produkty. Ile kilometrów mogę przejechać samochodem z olejem syntetycznym? Korzyści z używania oleju syntetycznego zimą. Wysokie ciśnienie oleju w samochodzie, objawy, przyczyny i naprawy. Co jest potrzebne do wymiany oleju w samochodzie i jak to zrobić krok po kroku. Jak usunąć kontrolkę wymiany oleju w samochodzie. 3 najlepsze narzędzia do usuwania filtra oleju silnikowego.